Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Diagnostyczne kody usterek, D T C, są ustawiane, gdy występuje problem z samochodem. Kody są podzielone na cztery kategorie: układ napędowy, nadwozie, podwozie i połączenie sieciowe. Kody zaczynające się na literę P należą do kategorii układu napędowego i są często ustawiane w przypadku awarii mechanicznej lub elektrycznej różnych systemów obejmujących silnik lub skrzynię biegów. Naprawa kodu nie jest łatwa, ponieważ wymaga dokładnego zrozumienia problemu. Jeśli Twoje narzędzie analityczne zarejestrowało kod P zero jeden pięć jeden, niniejszy przewodnik dostarczy Ci podstawowych informacji niezbędnych do rozwiązania problemu. Co oznacza kod P zero jeden pięć jeden? Diagnostyczny kod usterki, D T C, P zero jeden pięć jeden oznacza niskie napięcie obwodu czujnika O dwa, bank dwa, czujnik jeden. Oznacza to, że napięcie sondy lambda było przez pewien czas poniżej specyfikacji fabrycznej. Kod P zero jeden pięć jeden ostrzega o usterce sondy lambda przed rzędem dwa. Kod P zero jeden pięć jeden jest podobny do kodów P zero jeden trzy sześć, P zero jeden trzy siedem i P zero jeden trzy jeden. Ten kod ostrzega o usterce sondy lambda przed bankiem dwa. Bank dwa czujnik jeden znajduje się przed katalizatorem. Analizuje on ilość tlenu w spalinach przed ich wejściem do katalizatora. P C M wykorzystuje te informacje do regulacji stosunku powietrza do paliwa w pojeździe. Ponieważ czujnik O dwa jest główną informacją zwrotną dla kontroli paliwa, inne kody mogą być zapisywane z P zero jeden pięć jeden, a silnik może pozostać w otwartej pętli. Aby poprawić emisję spalin, producenci samochodów wyposażają je w trójdrożne katalizatory, które w procesie chemicznym przekształcają toksyczne związki w bezpieczniejsze emisje. Moduł P C M stale testuje katalizator, porównując sygnały napięcia z czujników O dwa przed i za nim. Jeśli system wykryje, że sygnał czujnika przedniego jest poniżej specyfikacji, rozpozna to jako niskie napięcie obwodu czujnika O dwa. P C M natychmiast włączy lampkę kontrolną silnika i ustawi kod P zero jeden pięć jeden. Więcej przydatnych informacji technicznych można znaleźć w naszym szczegółowym omówieniu czujników tlenu i kodów D T C. Uwaga!
P zero jeden pięć jeden może być ustawione inaczej przez różnych producentów pojazdów. Dokładną definicję kodu można znaleźć w odpowiedniej instrukcji naprawy lub bazie danych napraw. Jakie są możliwe przyczyny kodu P zero jeden pięć jeden? Wiele czynników może spowodować aktywację kodu silnika P zero jeden pięć jeden. Najbardziej prawdopodobne przyczyny to uszkodzony przedni czujnik O dwa, bank dwa, problem z obwodem czujnika O dwa, praca na wolnych obrotach, nieszczelność układu wydechowego. Jakie są typowe objawy kodu P zero jeden pięć jeden? Jeśli odczytasz kod P zero jeden pięć jeden na skanerze O B D, prawdopodobnie wystąpią następujące objawy. Świeci się lampka kontrolna silnika nienormalnie, wysokie zużycie paliwa, problemy z wydajnością silnika, takie jak nierówna praca i słabe przyspieszenie. Jak zdiagnozować kod P zero jeden pięć jeden? Istnieją różne sposoby diagnozowania kodu O B D P zero jeden pięć jeden, ponieważ mogą go wywoływać różne przyczyny. Nie ma jednej uniwersalnej diagnozy, ponieważ różne samochody są zaprojektowane tak, aby wyglądały i działały na różne sposoby. Bardzo przydatne byłoby rozważenie konsultacji z certyfikowanym mechanikiem, aby uniknąć popełnienia kosztownych błędów. Jak naprawić kod P zero jeden pięć jeden? Usunięcie kodu P zero jeden pięć jeden może być trudne, ponieważ istnieją różne przyczyny i objawy. Jeśli nie masz umiejętności majsterkowania i odpowiedniej wiedzy na temat kodu, warto pozwolić certyfikowanym mechanikom wykonać pracę za ciebie. Jeśli jesteś pewien swojej wiedzy na temat tego konkretnego kodu D T C, możesz temu zaradzić, korzystając z internetowych zasobów i przewodników dotyczących naprawy samochodów, takich jak AllData. Subskrypcja AllData zapewnia dostęp do ogromnej bazy danych informacji o różnych usterkach pojazdu. Nie zapomnij sprawdzić kluczowych informacji o swoim pojeździe przed diagnozowaniem i rozwiązywaniem problemów za pomocą instrukcji naprawy.